Lucy rodzi córeczkę. Na wieść o tym Kusy mdleje. Jako ojciec dostaje istnej histerii. Przed powrotem Lucy ze szpitala wygotowuje wszelkie jej ubrania oraz wyrzuca wszystkie meble, ponieważ te nie dały się wygotować. Boi się, że nie podoła roli ojca, czyta wszelką literaturę o wychowaniu niemowląt, a w nocy czuwa w fotelu przy łóżeczku córki, reagując na każdy jej gest. Do wójta przyjeżdża córka Klaudia z nowym chłopakiem, Zygmuntem, studentem czwartego roku psychologii, którego pasją jest psychoanaliza. Dziewczyna od niedawna studiuje w Lublinie na tym samym kierunku. Podczas śniadania Zygmunt, nieświadom konsekwencji, interpretuje sen wójta jako obawę przed utratą władzy i męskich sił witalnych, czym wywołuje konsternację żony i córki. Ostrzega wójta przed depresją i radzi zgłosić się do lekarza. Brat bliźniak wójta, proboszcz, znajduje się w podobnym stanie, acz z innej przyczyny. Od kiedy na plebanii pojawił się młody wikary, ksiądz Robert, proboszcz czuje się niepotrzebny, bowiem wierni ze wszystkimi problemami zgłaszają się do wikarego. Wszak ten załatwił im, bądź ich bliskim, pracę za granicą. Nawet jako spowiednik wikary ma większe wzięcie, do niego czeka kolejka kobiet, podczas gdy proboszcz w tym czasie zupełnie nie ma się czym zająć. Michałowa tajemniczo ten stan rzeczy wyjaśnia, mówiąc, iż są sprawy, z którymi do proboszcza pójść niezręcznie. Te słowa jednak pogrążają proboszcza jeszcze bardziej i popada on w całkowity brak wiary we własne siły. W wyniku tych wydarzeń proboszcz i wójt spotykają się w poczekalni u lekarza. Doktor Wezuł nie ma zbyt wiele czasu, bo śpieszy się do wyrostka i bólów zamostkowych, więc na razie zapisuje im obu tabletki łagodzące stan depresji. Chwilowe załamanie psychiczne szybko jednak braciom mija. Oto w efekcie zapomnienia recepty wójt zjawia się w domu doktorostwa, gdzie zastaje jedynie panią doktorową. Wskutek obopólnego nadużycia koniaku daje się uwieść urodziwej żonie lekarza, co budzi się w nim nowego ducha i żadne pigułki na depresję nie są już potrzebne. A gdy przypadkowo spotyka Zygmunta odprowadzającego do domu Klaudię, z wyraźną satysfakcją radzi mu, aby sam lepiej poszukał pomocy u specjalisty. Z kolei proboszcz wyrzuca wspomniane tabletki, gdy wikary docenia jego doświadczenie i wiedzę, przywracając tym samym wiarę proboszcza w siebie. Tymczasem Pietrek odbiera od Więcławskiego swój udział za dość nietypową pomoc w prowadzeniu interesów. Pieniądze postanawia zainwestować w działalność artystyczną. Kupuje kolorowego busa do przewozu muzyków, farbuje włosy na zielono i załatwia swojej dziewczynie Joli oraz sobie występy w okolicznej dyskotece. Koledzy z przedsklepowej ławeczki śmieją się z niego, ale rychło milkną, gdy się dowiadują, ile będzie zarabiał. Kusy i Lucy wybierają dla córeczki imię i ostatecznie decydują, że będzie to Dorotka. Wszystko wskazuje na to, że Dorotka będzie najpilniej strzeżonym dzieckiem w całym kraju, bowiem ojciec zamierza reagować na każdy jej oddech.